Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Wakacje tuż, tuż, więc warto się do nich trochę przygotować, prawda? Standardowo mam dla Was 10 rzeczy, które warto teraz zrobić. Na początek proponuję zrobić taką listę rzeczy, które chcesz zrobić w te wakacje. Od tych małych, banalnych, standardowych zajęć, po te nieoczekiwane, ciekawe, prawie nie do spełnienia. W internecie znajdziesz pełno takich świetnych list, warto się zainspirować. Nad formą powinno się pracować cały rok, tak aby był to styl życia, a nie chwilowa zajawka. Ale wiadomo, nie zawsze to wychodzi, jednak 2 tygodnie też wystarczą. To ostatni dzwonek, aby co nieco poprawić swoją figurę. Zatem zrób sobie fit wyzwanie, codzienne treningi oraz zdrowe odżywianie. Ze względu na pandemię nie wiadomo, jak to będzie w tym roku z podróżami za granicę. Dlatego bardziej bezpiecznie będzie spędzić wakacje w Polsce. Polska to nasz rodzinny kraj i większość z nas tak na co dzień nie docenia, jak tu jest pięknie. Dlatego teraz mamy okazję. Poszukaj, gdzie chciałbyś wyjechać w to lato. Jakie niesamowite miejsca chciałbyś pozwiedzać, bo naprawdę jest ich w naszym kraju pełno. Jak już coś znajdziesz, to polecam też szybko zarezerwować, bo nie da się ukryć, że w te wakacje może być wszędzie spore obłożenie i jeśli nie zrobisz tego odpowiednio wcześnie, potem może być problem. Jeśli masz nadal zajęcia szkolne, to spróbuj jak najlepiej poprawić wszystkie oceny. Czeka cię w związku z tym trochę stresu, ale potem sobie odreagujesz. Będziesz mieć spokojną głowę, a jednocześnie szczęśliwą, a to jest przecież najważniejsze. Jak u ciebie z kasą? Zamiast zabawy planujesz zarobić trochę pieniążków? Cóż, wakacje to super czas na zarobek. Już teraz zacznij szukać jakiejś pracy. Jest wiele sposobów, aby zarobić nie wychodząc nawet z domu, więc do dzieła! W końcu mamy sezon na pyszne owoce i warzywa. Borówki, czereśnie, truskawki, szparagi, no kto ich nie lubi? Można się nimi zajadać do woli, bo nie dość, że są smaczne, to i strasznie zdrowe. Doładuj się przed wakacjami witaminkami. Zamów nowy kostium kąpielowy. Mnie to zawsze super nastraja do lata, bo wiem, że gorące, słoneczne dni są coraz bliżej, a w sklepach teraz można znaleźć prawdziwe perełki. To jest też dodatkowa motywacja do wzięcia się za siebie, aby pięknie wyglądać. No może nie na plaży egzotycznej wyspy, ale nad polskim jeziorkiem również fajnie jest dobrze wyglądać. Tym sposobem warto przejrzeć swoją całą garderobę i wyciągnąć na wierzch krótkie spodenki, spódniczki, koszulki na ramionczka, bo teraz jest na nie czas.
I na koniec zadbaj o siebie, po prostu. Zrób paznokcie w jakieś wakacyjne wzorki, wydepiluj całe ciało na dłużej, na przykład depilatorem czy woskiem, aby nie musieć się tym przejmować później. I tak przygotowana możesz zacząć się cieszyć wakacjami. To tyle w dzisiejszym filmie, buziaki i widzimy się niedługo.